Szczęść Boże, cześć! Tutaj ojciec Przemo Gwadera, już nie z Ignacjańskiego Centrum Formacji Duchowej w Gdyni, a ze Świętej Lipki na Mazurach. Jestem tutaj od pół roku. I pewnie się zastanawiacie, co ja tutaj robię i dlaczego przez ostatnie pół roku nic nie wrzucałem na kanał, czemu zupełnie zniknąłem. Po ostatnim roku, który był bardzo intensywny, bo oprócz tego, że pracowałem w domu rekolekcyjnym, to też kończyłem studia w Warszawie, poprosiłem prowincjała o taki spokojny rok w jakimś miejscu daleko od cywilizacji, żebym mógł odetchnąć i trochę dojść do siebie, dlatego że momentami tego obciążenia było już po prostu za dużo. I prowincjał wysłał mnie tutaj do Świętej Lipki. To jest piękne miejsce, bardzo się cieszę, że tu jestem. Są piękne lasy, piękne pola, przyroda, jeziora. Jest też bardzo piękne, duchowo poruszające sanktuarium Matki Bożej, w którym pracuję na co dzień. Oprócz tego przez ostatnie pół roku pisałem książkę. Już ją napisałem. Pewnie za jakieś dwa tygodnie będą pierwsze zapowiedzi z wydawnictwa. Póki co jeszcze nie zdradzę tytułu, niech to będzie niespodzianka. Ci, którzy tytuł znają, niech nie piszą w komentarzach, ok? Ok? Obiecuję, że w najbliższym czasie się dowiecie. Będzie też seria filmików właśnie dotycząca tego, o czym ta książka mówi. Dzielę się w tej książce tym, co w takich momentach największego obciążenia pomagało mi być w kontakcie z samym sobą, modlić się, czyli wchodzić w relację z Bogiem i wychodzić ku drugiemu człowiekowi. Więc cieszę się, że już niedługo będę mógł się tą książką z Wami podzielić. A na razie zapraszam Was do śledzenia kanału, bo już niedługo pojawią się nowe treści. Życzę Wam wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem, cześć!